Rafała Trzaskowskiego. Śródmieście jest kolejną dzielnicą, w której prezentujemy nasze propozycje programowe, ale również naszą fantastyczną drużynę do Rady Miasta, do Sejmiku i do Rady Dzielnicy. Są z nami kandydaci i kandydatki do Rady Miasta, liderka listy Agnieszka Gierzyńska-Kierwińska, Daniel Łaga, Piotr Żbikowski, Joanna Staniszkis, Anna Nehrebecka, Wojciech Kożuchowski i przewodniczący klubu radnych w obecnej kadencji Jarosław Szostakowski. Są kandydaci i kandydatki do Sejmiku, pan Ludwik Rakowski, Katarzyna Bornowska, Aleksander Ferenc i Ewa Kacprzak-Szymańska, ale także liczna grupa kandydatek i kandydatów do Rady Dzielnicy Śródmieście, Marcin Rolnik, Grzegorz Rogulski, Karol Paolicelli, Tomasz Krześniak, Bartek Tyszka, Anna Kałuska-Bolek, Alicja Ozdowy-Bietkowska, Piotr Salach, Katarzyna Magdzińska i Dariusz Gąsiorowski. To jest nasza drużyna, z którą wygramy wybory i z naszym najlepszym kandydatem na prezydenta. Panie prezydencie, oddaję panu głos.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Śródmieściu. Ja właśnie przed chwilą byłem na budowie Muzeum Sztuki Nowoczesnej, które będzie oddane już w październiku tego roku. Również na budowie parkingu podziemnego tutaj przy Placu Powstańców, który też będzie gotowy w tym roku. W związku z tym bardzo się cieszymy, że te zmiany dotyczące centrum miasta postępują tak szybko i rzeczywiście centrum miasta będzie wyglądało zupełnie inaczej. Nie tylko tutaj na Placu Pięciu Rogów, ale na wszystkich okolicznych ulicach. Oczywiście plac centralny, również ulica Chmielna, później będziemy zmieniali ulicę Zgody. Bardzo się z tego, drodzy Państwo, cieszę i to są te nasze najważniejsze priorytety dla Śródmieścia. Cieszę się, że jesteśmy tutaj naszą silną ekipą z Koalicji Obywatelskiej. Agnieszka Gierzyńska-Kierwińska jest naszą jedynką. Współpracujemy od bardzo wielu, wielu lat, więc cieszę się, że ta ekipa jest tak silna. Jest też Jarek Szostakowski, czyli szef naszego klubu w Radzie Miasta, z którym współpracuję i zawsze dbamy o to, żeby realizować wspólnie te priorytety, bo przypominam Państwu, że bez Rady Miasta nie byłoby choćby budżetu i pieniędzy na uzgodnienie tego wszystkiego, co chcemy w centrum zmienić. Aby z Anny Nehrebeckiej nie byłoby zmian choćby dotyczących nazewnictwa, bo przypominam Państwu, że to jest plac Pięciu Rogów, ale również plac Poli Negri, dlatego że staramy się wprowadzać patronki na ulicę Warszawy i dzięki Annie Nehrebeckiej to się udaje. Często zresztą padają tego typu pytania.
Drodzy Państwo, razem uzgadniamy te najważniejsze priorytety dzielnicowe, bo oprócz tego programu dla Warszawy mamy również bardzo konkretne priorytety dla każdej dzielnicy, które omawiamy razem z naszymi radnymi i do Rady Miasta, i do Rady Dzielnicy tutaj w Śródmieściu. Bardzo się z tego cieszę, że dochodzimy razem do kompromisu. Dla nas najważniejsze jest oczywiście, tak jak powiedziałem, zmiana ścisłego centrum, o której wielokrotnie już opowiadałem. To jest jeden z najważniejszych punktów w naszym programie, ale również Twórcza Twarda, też projekt, o który zabiegali radni, dlatego że chcemy rozbudować tę ofertę kulturalną dla Śródmieścia. No i rzecz dla nas niesłychanie istotna, a mianowicie pieniądze dla zielonych skwerów i parków, bo chcemy, żeby całe Śródmieście było jak najbardziej zielone. Nie było to łatwe, drodzy Państwo. Pamiętacie Państwo tutaj na Placu Pięciu Rogów, jak walczyliśmy z konserwatorem wojewódzkim, żeby w ogóle się tu pojawiły drzewa, ponieważ nie było na to zgody. Udało nam się. Również jeżeli chodzi o ulicę Chmielną, długo trwało przekonywanie konserwatora, że Chmielna musi być zielona. W związku z tym te zmiany, które tutaj zaprowadziliśmy na Placu Pięciu Rogów, takie same zmiany będą na wszystkich okolicznych ulicach, które będziemy zmieniać, czyli i na ulicy Chmielnej w pierwszej kolejności, a później na Złotej Zgody, również na Placu Powstańców. Oczywiście sam Plac Centralny, więc zależy nam, żeby to miejsce było zupełnie inne niż dzisiaj, żeby to było miejsce, które żyje, które jest zielone, które jest oddane w ręce mieszkańców, a samochody, które bardzo często zaszpecają nam tutaj okoliczne ulice, jak przy kinie Relaks czy przy Filharmonii, żeby one znalazły swoje miejsce na parkingu podziemnym, na którym będzie aż 420 miejsc. Także drodzy Państwo, bardzo się cieszę z tego, że jesteśmy tutaj razem, że mogę Państwu zaprezentować ekipę Koalicji Obywatelskiej do Rady Miasta, do Rady Dzielnicy i również do Sejmiku. Są to ludzie, ta ekipa to ludzie bardzo doświadczeni, z którymi pracuję od wielu, wielu lat, ale również mamy nowe nazwiska, nowe twarze na listach, bo też bardzo nam zależy na tym, żeby młodzi ludzie mogli próbować swoich sił w samorządzie. Bardzo się z tego cieszę, drodzy Państwo. Jeżeli chcecie, żeby Warszawa się zmieniała jeszcze szybciej po tych latach, kiedy zabierano nam pieniądze, po latach pandemii, dzisiaj liczymy na bardzo harmonijną współpracę z rządem. Rząd pracuje nad zmianą sposobu finansowania samorządów. Pan premier Donald Tusk od samego początku mówił, że ta era, która nastanie, to będzie era harmonijnej współpracy pomiędzy samorządem a rządem. Wszyscy bardzo czekamy na to, żeby móc realizować te swoje projekty w momencie, kiedy wreszcie pieniądze wrócą do budżetu miasta stołecznego, dlatego że pieniądze powinny być tam, gdzie one są wypracowywane, bo to nie są pieniądze nasze, tylko naszych obywateli. Drodzy Państwo, jeżeli chcecie, żeby Warszawa się rozwijała harmonijnie, biorąc pod uwagę również bardzo różne poglądy mieszkańców, głosujcie Państwo na kandydatki i kandydatów Koalicji Obywatelskiej.
Bardzo dziękujemy, panie prezydencie. Czy są pytania? Tak? To zapraszam. Tu jest mikrofon z tej strony.
Agata Zielińska, TVN24. Panie prezydencie, Fundacja Bezpieczna Polska zebrała podpisy pod planem prohibicji w Warszawie po 22 zakazu sprzedaży alkoholu. Co pan o tym myśli?
Drodzy Państwo, ja wielokrotnie odpowiadałem na to pytanie. Ja sam osobiście nie jestem wielkim zwolennikiem prohibicji, ale ponieważ rzeczywiście pojawia się mnóstwo tego typu inicjatyw i jeszcze raz chciałem tylko podkreślić, że chodzi o sklepy, nie chodzi o restauracje. W związku z tym zarządziłem konsultacje, przeprowadzimy bardzo dokładne konsultacje i będziemy podejmowali decyzje na tej podstawie. Ja nie jestem tutaj dogmatykiem. Jeżeli rzeczywiście olbrzymia większość warszawiaków będzie chciała wprowadzenia takiej prohibicji, to wtedy będziemy skłonni pójść za głosem obywateli. Tutaj też warto jest mówić o szczegółach, w jakich dokładnie godzinach. Pamiętajcie Państwo, że jeżeli ta prohibicja miałaby objąć całe miasto, to trzeba wtedy współpracować z gminami ościennymi, bo wtedy problem się natychmiast przeniesie na granice Warszawy. W związku z tym trzeba to zrobić spokojnie, najpierw konsultować, pozwolić się wszystkim wypowiedzieć i będziemy wtedy oczywiście wspólnie z Radą Miasta podejmowali decyzję.
Czyli rozumiem, że Warszawa jest wciąż nieprzekonana do prohibicji, do wprowadzenia prohibicji.
Drodzy Państwo, ja mówię o swoim zdaniu.
A, rozumiem.
Natomiast ja nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, natomiast wsłuchamy się w głos obywateli. Jeżeli olbrzymia większość w tych konsultacjach opowie się za takim rozwiązaniem, jesteśmy skłonni razem z radnymi to przedyskutować i być może wprowadzić tego typu rozwiązania. Jak zwykle oczywiście diabeł tkwi w szczegółach.
Jeszcze chciałam zapytać o wczorajszy protest rolników. Co uważa pan o zachowaniu policji, o zachowaniu protestujących, o całym wydarzeniu wczorajszym?
Drodzy Państwo, no wszyscy widzieliście te obrazki. Ja ubolewam nad tym, że ten protest rolników drugi no przybrał dokładnie taką formę, bo pamiętacie Państwo, ponad tydzień temu ta forma była pokojowa i spokojna. No niestety policja musi odpowiadać na tego typu agresywne zachowania, zwłaszcza że przecież wszyscy wiemy, że oprócz uzasadnionego protestu rolników, no też mamy bardzo wiele osób, które próbuje przy tym upiec jakąś pieczeń polityczną, prowokatorów, no i niestety później tak to wygląda.
A co pan uważa o dzisiejszych rozpoczętych interwencjach poselskich w komendach policji w Warszawie?
Drodzy Państwo, no polityka. Polityka oczywiście się wkrada zawsze w tego typu sytuacje. Sama policja i komenda stołeczna zapowiedziała jeszcze wczoraj dokonanie kontroli, bo trzeba się przyjrzeć i wyjaśnić te ewentualne kontrowersje. I jestem absolutnie pewny, że policja sama wyjaśni te incydenty. Natomiast oczywiście no wiemy o tym, że politycy lubią w opozycji dzisiejszej wykorzystywać takie sytuacje. Pytanie, gdzie byli przez 8 lat, kiedy policja przez nich zarządzana była, wtedy padały rozkazy agresywnego zachowania wobec kobiet. Pytam, gdzie oni byli? No, dzisiaj nagle się stroją w piórka tych, którzy będą chronić obywateli.
A czy uważa pan, że będą wyciągane jakieś konsekwencje?
No poczekajmy na same dochodzenie czy wyjaśnianie przez Komendę Stołeczną. No jeżeli się pojawiły rzeczywiście jakieś nieuzasadnione incydenty, to na pewno policja sama będzie z tego wyciągać i minister spraw wewnętrznych będzie wyciągał z tego konsekwencje. Najpierw poczekajmy na to, żeby je wyjaśnić. No, wiadomo, w jakich czasach żyjemy. Dzisiaj pojawiają się materiały w mediach społecznościowych, często wyrwane z kontekstu, często nawet być może zmanipulowane. Trzeba się temu przyjrzeć, dokładnie to ocenić i wtedy będziemy mogli odpowiedzieć na pytanie, czy jedna czy druga interwencja policji była w pełni uzasadniona, czy nie. To na pewno zostanie wyjaśnione.
Już w ostatniej kategorii pytanie, czy uważa pan, że samo oczekiwanie od dublerów w Trybunale Konstytucyjnym, że odejdą, jest wystarczające?
Pan minister Bodnar próbuje zrobić wszystko, żeby doprowadzić do tych zmian jak najszybciej i również wyjść naprzeciw niektórym oczekiwaniom pana prezydenta, więc no, miejmy nadzieję, że tego typu kroki doprowadzą do tego, że sami aktorzy polityczni, którzy się przyczynili do wprowadzenia tego nieprawdopodobnego chaosu do wymiaru sprawiedliwości, będą mieli czas na refleksję, bo przecież wszyscy wiemy, że to PiS, również pan prezydent przyłożył do tego rękę i sami dublerzy doprowadzili do tego, że dzisiaj mamy taki chaos. No, może ktoś wyciągnie z tego konsekwencje, również ci, którzy byli winni za to, co dzisiaj obserwujemy, za chaos i za upolitycznienie wymiaru sprawiedliwości, czy próbę upolitycznienia wymiaru sprawiedliwości. Czas z tym skończyć. Sędziowie, Trybunał Konstytucyjny powinni być po prostu w pełni niezależni od polityków i dokładnie w tę stronę zmierzają reformy, które przygotował minister sprawiedliwości.
A czy uważa pan, że prezydent podpisze te wszystkie ustawowe zmiany?
Bardzo, to już będzie ostatnie pytanie, bo stoi długa
Ostatnie, tak?
Drodzy Państwo, no to jest pytanie do pana prezydenta.
kolejka kolejnych redakcji.
No, mam nadzieję, że to jest szansa, żeby pan prezydent też się zreflektował i żeby starał się doprowadzić do tego, żebyśmy nie mieli dualizmu i chaosu w polskim wymiarze sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Barbara Gędek, TVP3 Warszawa. Ja chciałam dopytać jeszcze o protest rolników. Czy już można mówić o wstępnych szacunkach strat? Jakie będą <clears throat> dalsze działania władz miasta? Czy będziecie się domagać odszkodowania? No i czy jeszcze pozwolicie na protesty?
Drodzy Państwo, no, w Warszawie zawsze można protestować, jeżeli to jest zgodne z prawem i dlatego myśmy, przecież policja, również nasi reprezentanci rozmawiali z rolnikami. Jeżeli mamy do czynienia z protestem, który jest w ramach prawa, tak jak to było choćby ponad tydzień temu, nie ma z tym żadnego problemu. No, w momencie, kiedy dochodzi do naruszania prawa, no to oczywiście, że po pierwsze szacujemy straty, właśnie się to dzieje, no choćby metry kwadratowe zerwanego bruku i tak będziemy próbowali wyciągnąć konsekwencje w stosunku do tych, którzy organizują. Proszę pilnować swojego języka, dobrze? Bo jest pan w kamerach. Proszę bardzo.
Można?
Kolejne pytania?
Dzień dobry, Jarosław Osowski, Gazeta Stołeczna. Za pana plecami jest tablica z priorytetami dla Śródmieścia i pierwszy punkt to jest Dom Kultury przy Twardej. Radni przeznaczyli ponad 100 milionów na tę inwestycję. Chciałem spytać o jej sens na boisku szkolnym, w otoczeniu kin, teatrów, Pałacu Młodzieży, a inne dzielnice czekają na dojazd, na linie tramwajowe, na szkoły. To jest pierwsze pytanie, a drugie, pan wspomniał o kwestii nazewniczej. Miasto przegrało w sądzie po odwołaniu wojewody. Jaki jest status nazwy tego miejsca? Czy to jest rzeczywiście Plac Polinegri, czy Plac Pięciu Rogów?
Jak powiedziałem, mamy tutaj Annę Nehrebecką, która odpowiada za nazewnictwo i właśnie dokładnie będziemy to wyjaśniać. Natomiast przyjęło się Plac Pięciu Rogów, mimo że my zabiegamy od wielu, wielu lat o to, żeby wprowadzać patronki również na ulice, skwery i place Warszawy. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie o sam Dom Kultury, myśmy długo na ten temat dyskutowali, ponieważ tak, były też używane tego typu argumenty, o których pan redaktor mówi. Natomiast my naprawdę ze sobą współpracujemy i ja też wsłuchuję się w głos zarówno radnych miasta, jak i radnych dzielnicowych. Tu była to dla nich sprawa absolutnie priorytetowa. W związku z tym ja się też przychyliłem do tego, że takie miejsce stworzymy, które będziemy się starali zrobić absolutnie wszystko poprzez program, przez ludzi, którzy tam będą zapraszani, przede wszystkim przez te wszystkie aktywności, które będą otwarte dla wszystkich warszawianek i warszawiaków, żeby to miejsce było miejscem niezwykłym, unikatowym i różniącym się od tej oferty kulturalnej, którą mamy w centrum. I też to jest w pewnym sensie, my oczywiście inwestujemy w centra lokalne w każdej dzielnicy i staramy się rozwijać tę ofertę kulturalną w każdej dzielnicy, choćby na Ursynowie, gdzie mieszkam. Natomiast no, naturalnym jest też to, że w samym centrum miasta tej oferty jest więcej, ponieważ tutaj przyjeżdżają warszawiacy ze wszystkich dzielnic i z tej oferty korzystają.
Dzień dobry, Jan Derengowski, Polsat News. Panie prezydencie, ja chciałem o kampanijną rywalizację trochę zapytać. Tobiasz Bocheński miał konferencję na Białołęce, oceniał, że Białołęka jest kiepsko skomunikowana, jeśli chodzi o transport publiczny. Mówił też o budowie linii metra i padło takie zobowiązanie, że jeżeli by było tak, że zostałby prezydentem, to jednocześnie będzie budował trzecią i czwartą linię metra. Jak pan ocenia te zapowiedzi?
Znaczy, drodzy Państwo, no, wystarczy spojrzeć na to, jak Warszawa się rozwija. Nie trzeba być specjalistą, no, ale jeżeli ktoś mówi, że będzie budował dwie linie metra, trzy linie tramwajowe naraz i zrobi to dosłownie w parę lat, a przy okazji nie będzie żadnych korków w Warszawie, no to pytanie oczywiście, na ile te obietnice są wiarygodne. My wykonujemy pewien plan. Dla mojego konkurenta z PiS-u myślę, że każda jego wypowiedź jest pozbawiona jakiejkolwiek wiarygodności, bo gdyby nam nie zabrali 11 miliardów złotych, do czego oczywiście przykładali rękę wszyscy, którzy dzisiaj startują pod sztandarem PiS-u, to sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej.
Dzisiaj często ci sami ludzie formułują zarzuty co do tego, że mamy sporo remontów i sporo inwestycji w Warszawie, gdzie przypominam, że musimy zdążyć przed rozpoczęciem remontu linii średnicowej, która nam rozkopie Warszawę w centrum. Ci wszyscy ludzie nagle mówią, że powinniśmy wykonywać nie tyle inwestycji, ile dzisiaj, tylko 6 razy więcej. Wystarczy się zastanowić, jak w tym momencie wyglądałaby Warszawa, gdybyśmy realizowali wszystkie te inwestycje naraz. Nawet gdyby było 11 miliardów, nie byłoby pandemii czy nie byłoby wojny. W związku z tym trzeba robić to krok po kroku. Ja przez cały czas przypominam, że sytuacja jest absolutnie wyjątkowa. W bardzo wielu miastach Europy w ogóle były odwoływane inwestycje albo są opóźniane nie o miesiące, tylko o lata w związku z tą sytuacją, którą mamy. Natomiast my realizujemy inwestycje po kolei. Trzecia linia metra, ale zaczęliśmy prace również koncepcyjne nad czwartą. Wszystko zależy od unijnych pieniędzy i również od możliwości realizowania tych inwestycji naraz, również jeżeli chodzi o metro, czy jeżeli chodzi o tramwaje. I program realizacji linii tramwajowych też mamy bardzo jasny, a mianowicie po zakończeniu tramwaju na Wilanów mamy rozpoczętą już wkrótce budowę na Rakowieckiej przy również Dworcu Zachodnim, o czym mówiłem, to ważne dla Woli, dla Ochoty, a później oczywiście absolutnym priorytetem jest tramwaj na Białołękę. I też jeżeli ktoś staje na Białołęce, reprezentant rządu, który przez 4 lata wydawał decyzję środowiskową, no to jakąż on ma wiarygodność, mówiąc o tym, że coś by zrobił szybciej. Trzeba było robić szybciej wcześniej, kiedy odpowiadał za to, jak było, między innymi jak był wojewodą.
<clears throat> Dzień dobry, Aleksandra Walczak, Orientuj się. Warszawa jest jednym z najbardziej studenckich, jak nie najbardziej studenckich miast w Polsce. Ja jestem z Polic pod Szczecinem, ale studiuję w Warszawie. Gdzie powinnam głosować w wyborach samorządowych?
Jeżeli jest pani zarejestrowana w Warszawie, to oczywiście może pani głosować w Warszawie. W wyborach samorządowych nie ma możliwości wzięcia kartki i pojechania gdzie się chce, tylko to zależy od zameldowania. Jeżeli dopisała się pani do spisu wyborców przy ostatnich wyborach w Warszawie, może pani głosować w Warszawie, do czego serdecznie zachęcam.
Bardzo Państwu dziękujemy. Widzę, że nie ma już więcej pytań.
Dziękuję państwu bardzo.
Najpierw zdjęcie.